Moi kochani, dalej jesteśmy w przedostatnim już czytanym w liturgii fragmencie listu do Hebrajczyków. Jutro go zakończymy czytać. I dostajemy piękną scenę z Ewangelii. I pozwólcie, że jakoś po kolei przebrnę przez to dzisiejsze słowo. Autor listu do Hebrajczyków mówi nam dzisiaj tak. Trwajcie w miłości braterskiej. Za każdym razem, kiedy Biblia mówi o miłości, trzeba sięgnąć do oryginału, o jakiej miłości mówi. To jest bardzo ważne. Bo zasadniczo mamy trzy rodzaje miłości. Jest miłość filoe, eros i agape. I tutaj autor używa wprost słowa Filadelfia, czyli ta miłość braterska. I teraz filoe i adelphos, to znaczy miłość do braci. Nie wiem, czy pamiętacie dialog Pana Jezusa z Piotrem nad jeziorem Genezaret, kiedy Jezus pyta Piotra, czy mnie kochasz? Mówi wtedy o miłości agapy. Dwa razy pyta go o tę miłość, a Piotr cały czas odpowiada filoe, filose, filose. I w końcu Jezus jakby zniża się do jego poziomu, zniża się w cudzysłowie i pyta go o tę miłość. I teraz zobaczcie. Chrystus doskonale wie, do jakiej miłości jestem zdolny tu i teraz i mówi mi, trwaj w niej. Trwać to znaczy być stale w tej miłości. I ta miłość jest czymś, co będzie trwało i ona nie zniknie. Po drugie mówi o gościnności. I mówi wprost, odwołując się do Abrahama. Niektórzy nie wiedząc aniołom dali gościnę. Co to znaczy? To znaczy o tę postawę serca, otwartość. Naprawdę chodzi tutaj o to właśnie, żeby mieć taką postawę serca, która czyni mnie uważnym. Ta uważność, o czym pewnie wiecie, słyszeliście, ona najbardziej jest widoczna w tej scenie, kiedy Mojżesz zauważa płonący krzak i to, że on się nie spala. To, że w jego czasach i w jego środowisku był krzew, który rozpalił się od słońca i płonął, to nie było nic nadzwyczajnego. Ale on był takim człowiekiem, który potrafił się zatrzymać i zobaczyć, że on płonie, ale się nie spala. Co to znaczy? On się zatrzymał tam. On miał tę uważność w sobie. On nie pędził do przodu. Ile rzeczy nam umyka, kiedy my tak łapczywie, nie? To jeszcze, to jeszcze i tamto. I wszystko powierzchownie, a w niczym nie ma głębi.
Dalej mówi nam list do Hebrajczyków: pamiętajcie o uwięzionych, jakbyście byli sami uwięzieni. Zobaczcie, że tutaj wybrzmiewają wprost te słowa Pana Jezusa. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Zobaczcie, o jakiej wspólnocie w ogóle mówi autor tutaj. On mówi wprost. To, że ty teraz jesteś wolny, to nie znaczy, że nie ma braci w wierze twoim gdzieś na świecie, którzy są uwięzieni. Pamiętaj o nich. Po prostu pamiętaj. Pamiętaj także o tych, co cierpią albo są torturowani, bo to słowo, którego używa tutaj autor listu, nie jest jednoznaczne, bo to bardziej idzie w stronę takich tortur, czyli czegoś, co jest bardzo trudne. I ta troska ma być silna, jakbym sam tego doświadczał. I w końcu mówi nam o małżeństwie, o tym, abyśmy mieli we czci małżeństwo pod każdym względem. Drodzy, tutaj mamy napomnienie, aby czcić małżeństwo i ono tak naprawdę, to napomnienie, jest wymierzone przeciwko dwom błędom. I te błędy były bardzo mocno obecne. Dlaczego? Ponieważ potępiano małżeństwo w imię przekonania, że materia jest czymś złym, a cielesne przyjemności nie są godne dla tych, którzy pragną być ludźmi duchowymi. I święty Paweł, on w swoich liściach bardzo ostro wystąpił przeciwko temu. Właśnie przeciwko temu błędowi. Dlatego, że podaje, że nam za przykład samego Chrystusa. Skoro Chrystus jest oblubieńcem, a Kościół jest jego oblubienicą, no to nie możemy deprecjonować tego. Ale tutaj, moi drodzy, chodzi o coś jeszcze, bo mamy wprost powiedziane o przestrodze dla rozpustników i dla cudzołożników. O co tutaj chodzi? Cudzołóstwo jest jasne. To jest wzięcie osoby, która w cudzysłowie nie należy do mnie, nie jest ani moją żoną, ani moim mężem. Ale żeby zrozumieć rozpustę, to tutaj chodzi o coś, co Księga Syracha mówi nam w takich słowach. Posłuchajcie. Człowiek, popełniając cudzołóstwo, rozpustę, mówi do swej żądzy: któż mnie widzi? Nikt mnie nie widzi. Czego mam się lękać? Najwyższy nie będzie pamiętał moich grzechów. Tylko oczy ludzkie są postrachem dla niego, a zapomina, że oczy Pana 10 000 razy jaśniejsze niż słońce patrzą na wszystkie drogi człowieka i widzą zakamarki najbardziej ukryte.
To jest mocne słowo, takie bardzo jednoznaczne słowo. Gdzie ono się najbardziej zrealizowało? W osobie Dawida. Król Dawid, który zgrzeszył takim łańcuchowym grzechem od momentu właśnie, że nie był tam, gdzie powinien być, później wziął sobie Batszebę, która nie była jego żoną, doprowadził do morderstwa, zabójstwa jej męża. I wydawało się, że nikt o tym nie wie, a wtedy Biblia mówi, nie podobało się to Panu. Zobaczcie, to uderza naprawdę w naszą współczesną postawę. Zadajcie sobie pytanie. Ja sobie je zadaję codziennie. Czy my się bardziej zastanawiamy nad tym, jakie wrażenie robimy na Bogu, czy na ludziach? Co z tego, że mój grzech nie wyjdzie na jaw, skoro Bóg go widzi? To jest właśnie uderzenie w to. I teraz, żebyśmy to dobrze zrozumieli, o kogo tu chodzi? Chodzi o nasz pokój serca. Papież Benedykt XVI powiedział bardzo dobitnie, kiedy zapytali go, co mu daje największy pokój w sercu. Odpowiedział od razu: czyste sumienie. Nic innego. Jeżeli ja żyję w zgodzie ze swoim sumieniem i to sumienie mi niczego nie wyrzuca, to mam pokój. Bo od razu nam Biblia powie, że oczywiście wchodzisz wtedy na inny poziom, dlatego że w innym miejscu mamy, że jeżeli sumienie mi czegoś nie wyrzuca, to jeszcze mnie nie usprawiedliwia. Ale to jest właśnie ta cała sfera tego naszego rozwoju. Kiedy modlimy się, oczyść mnie z grzechów przede mną zakrytych, to jest proces. Ale tu mówimy o czymś, co jest jasne, co jest ewidentnie widoczne gdzieś w moim sercu. I zaraz obok tej całej sfery seksualnej autor mówi tak: aby postępowanie wasze było wolne od zachłanności na pieniądze. Drodzy, wczoraj nam Jezus mówił o materii, o pewnej lekkości i dzisiaj znowu nam o tym mówi. Dzisiaj znowu nam mówi o postawie. Dosłownie, nie kochajcie pieniędzy. Tak mówi wprost ten tekst. Traktujcie je jako środek. Nie pokładajcie w nich ufności, nie? I moi drodzy, zobaczcie, że to jest coś, co jest dla nas szalenie istotne. My mamy uważać też, abyśmy nie dali się zwodzić różnym i obcym naukom. Bezpośrednio po tym dzisiejszym fragmencie jest takie piękne zdanie, abyśmy właśnie nie dali się uwieść różnym i obcym naukom. I teraz zobaczcie, że zaraz po tym autor mówi nam tak. Dobrze bowiem jest wzmacniać serce łaską, a nie pokarmami, które nie przynoszą korzyści tym, co się o nie ubiegają. Zobaczcie, że to jest bezpośrednie nawiązanie do tej dzisiejszej konferencji o Ezawie i Jakubie.
Mamy wprost powiedziane: wzmacniajcie serce łaską, a nie pokarmami, które nie przynoszą korzyści tym, co się o nie ubiegają. I to jest wprost powiedziane, czym się karmisz? Czym konkretnie? Czy wzmacniasz swoje serce łaską? Czym jest łaska? No przede wszystkim każdą łaskę otrzymujemy, czy przywracamy na nowo przez spowiedź świętą. Ale moi drodzy, łaska to jest dar, który mam od Boga na ten moment, do tego, aby wykonać to zadanie, które On przede mną stawia. I ta łaska jest szalenie istotna. I zobaczcie, że tutaj znowu wracamy do bycia tu i teraz. Ja mam łaskę na to, żeby stać teraz przed wami i starać się tłumaczyć to słowo. Wy macie łaskę na to, żeby uczestniczyć w tych rekolekcjach i słuchać. My nie mamy łaski na to, co będzie za godzinę, za dwie. Ona będzie wtedy. I teraz życie łaską, ono daje ogromny pokój w sercu. Bo kiedy ja staję wobec tej sytuacji, to jest ten moment zatrzymania się, złapania kontaktu ze sobą, swoim sercem i od razu, Panie Jezu, udziel mi tej łaski. To jest bardzo konkretne. Kiedy tracisz cierpliwość, staje się jakaś sytuacja, w tym momencie pierwsza rzecz, Jezu, przywróć mi tą łaskę cierpliwości. Jeżeli ja nie złapię tego kontaktu z sercem, na czym się zatrzymam? Na emocjach. No i od razu. I wtedy już idzie. I to jest tutaj istotne. I teraz, drodzy, żeby jeszcze bardziej to wzmocnić, <clears throat> mamy to bardzo pięknie wytłumaczone w dzisiejszej Ewangelii. W Ewangelii, w której kontemplujemy ten koniec życia Jana Chrzciciela. My wiemy, że Jan był głosem dla Pana Jezusa. Jan nieustannie się umniejszał, żeby rósł Pan Jezus. I Jan tak się umniejszył, że aż ścięto mu głowę. I tego nie żałował. Zobaczcie, co mamy pokazane. Mamy bardzo wytłumaczone przez ewangelistę to, co się działo w sercu Heroda. To jest bardzo ważne. Dlatego, że serce Heroda i Herodiady i ich myśli, one są zestawione. I teraz tak. Kiedy patrzymy na Heroda, widzimy w nim walkę. Autentyczną walkę. On wziął sobie żonę swojego brata i Jan mu to wypominał. I mimo że Herod wiedział, że to jest grzechem, to jednak ewangelista mówi nam wprost, chętnie go słuchał. W nim mamy pokazane wprost, co się dzieje w sercu człowieka, w którym walczy dobro ze złem. Herodiada jest już na zupełnie innym poziomie. Ona jest już tak skoncentrowana na zniszczeniu Jana Chrzciciela, że tam nie ma pola do dialogu.
Ona już idzie całkowicie w stronę zła. I kiedy tylko nadarza się okazja, od razu tą okazję wykorzystuje. Ale teraz, moi drodzy, znowu w tej osobie Heroda, w tych urodzinach, w tym osłabieniu przez zapewne alkohol, jedzenie, które były tam obecne, przez piękny taniec, który rozbudził zmysły. On, zobaczcie, jak bardzo przypomina Ezawa w tym momencie. Osłabiony, skoncentrowany. Proś mnie o co tylko chcesz, daj mi głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się. No nie spodziewałem się, że poprosisz o to. Ale zobaczcie, co wykorzystuje Herodiada wraz z jej córką. Słabość tego człowieka w tym momencie. I już później idzie lawinowo. I drodzy, to jest tutaj podkreślone. I tutaj widzimy, nie, co się dzieje w sercu, które się zatrzymuje gdzieś nad tym wszystkim, co jest pożądliwością, co jest żądzą. Zarówno autor listu do Hebrajczyków, jak i ewangelista Marek mówią wprost, tu chodzi o żądzę. O żądzę, która jest w moim sercu. I teraz zobaczcie, żaden z nich nie mówi nam o tym, że problem jest wtedy, że w ogóle ta żądza się pojawia w tobie. Nie, bo oni doskonale znają nas jako ludzi. Ale wtedy mówią nam bardzo konkretnie, zatrzymaj się i zastanów się, co się rodzi w twoim sercu i do czego cię to doprowadzi. Jest takie piękne czytanie w brewiarzu któregoś tygodnia, Diadocha z Fotyki, który bardzo tak obrazowo pokazuje, że kiedy przychodzi myśl, musisz, tak jak strażnik staje na straży drzwi, zadać jej proste pytanie. Od kogo ty jesteś? Czyja ty jesteś w ogóle, nie? I do czego chcesz mnie doprowadzić? I to ci pomoże od razu zdemaskować to, co się dzieje. Ale zobaczcie, że to wymaga tego momentu, kiedy ja stanę i myślę sobie, dobrze, jeżeli ja pójdę za tą myślą, no to może mnie to doprowadzić tu, tu i tu. Dziękuję. Ja już wiem, co będzie potem. I drodzy, o taką postawę tutaj chodzi. Ale zobaczcie, że ta postawa, ona się rodzi wtedy, kiedy ja zatrzymuję w swoim sercu przede wszystkim Słowo Jezusa. I to Słowo Jezusa jest tutaj kluczowe.
My w Janie dzisiaj widzimy piękne świadectwo wierności i odpowiedzi na Bożą miłość. Jan się do samego końca umniejszył, ale drodzy, dlaczego ten Jan jest tak ważny? Co on umniejszał? On umniejszał te wszystkie popędy też, powiedzmy, nieokiełznane, nieokrzesane swojego ciała. To jest ciekawe, bo wcześniej list do Hebrajczyków mówi nam wprost: ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi utworzyłeś ciało. I ja wiem, że w tym ciele dokonuje się moje zbawienie. I teraz zobaczcie, Pan Jezus mówi wprost. Ja nie chcę już ofiar składanych z cielców, z baranów. Bo dla ciebie największą ofiarą jest to, mówiąc bardzo konkretnie, że kiedy stoi przed tobą okazja do grzechu cielesnego, ty za nią nie pójdziesz. To jest największa ofiara. O to chodzi tutaj. I zobaczcie, że to jest ten proces. I teraz naprawdę tutaj, żebyście to dobrze zrozumieli, mimo że słowa Jezusa są jednoznaczne, to ten sam Jezus, On naprawdę daje nam ten czas i przestrzeń na to, żebyśmy do tego dojrzewali. Dlaczego mamy dzisiaj powiedziane? Pamiętajcie o swych przełożonych i rozpamiętując koniec ich życia. Moment dojrzałości. Koniec ich życia. Co rozstrzyga koniec życia? Bo walka w nas jest do samego końca. I to działa w dwie strony. Tak samo jak możemy, wiecie, kiedyś jeden z księży, bardzo mi się to spodobało, powiedział na uroczystość Wszystkich Świętych takie zdanie na kazaniu, że może być tak, że w niebie nie spotkamy tych, których byśmy się tam spodziewali spotkać, a spotkamy tych, o których byśmy w ogóle nie powiedzieli, że tam mogą być. I to jest ogromna prawda. Bo kto zna serce człowieka? Tylko Pan Bóg. I teraz, jeżeli ja dbam o to serce swoje i dbam o serce drugiego człowieka, i kiedy Duch Święty mi podpowiada, bardzo często przez to, że On mi wróci na myśl kogoś, to dzisiaj mamy powiedziane wprost: pomódl się. Ofiaruj za tę osobę, o której wiesz, że jest trudno. To widać w waszych modlitwach szczególnie, nie? Jak wraca ta modlitwa za tych, którzy cierpią, którzy są w kryzysie, którym jest trudno, których nie ma być może tutaj nie dlatego, że nie mogli być, tylko że duchowo po prostu nie wytrzymali. Ale wtedy jesteśmy wspólnotą Kościołem, kiedy bierzemy odpowiedzialność.
Także zobaczcie, to jest kolejne słowo, w którym Jezus mówi: ja wiem, jaka walka się toczy w twoim sercu. Ja naprawdę wiem, że to jest walka na śmierć i życie, ale wiedz, że ja jestem po twojej stronie. I teraz, kiedy będziesz się wypełniał mną, moim słowem, moją obecnością, kiedy będziesz dbał o swoje myśli i kiedy na czas zareagujesz, bo to jest właśnie ta postawa, która się rodzi dzięki modlitwie, dzięki sakramentom, że ja coraz szybciej reaguję na myśli, na pokusy i ja nie idę już tak łatwo w nie. To jest właśnie ten moment. I dzisiaj naprawdę o to wołajmy też, bo to słowo to jest słowo ogromnej nadziei. Ten smutek, który widzimy w Herodzie, w tym momencie, kiedy on przegrał tę walkę, kiedy te wszystkie zależności, żądzy cudzołóstwa, słabości swoich zmysłów doprowadziły już go do tego konkretnego grzechu, do zgody na morderstwo Jana Chrzciciela, to widzimy też ogromny smutek. I zobaczcie, że mimo że on, tak jak powiedziałem na pierwszej Eucharystii, mimo że on uciszył fizyczny głos Jana Chrzciciela, to ten głos był w jego sercu. Gdzie to widzimy? Widzimy w początku Ewangelii. Kiedy tylko Herod usłyszał o Jezusie, pierwsza myśl: Jan Chrzciciel powstał. Fizycznie odebrał mu głos, duchowo nie był w stanie tego zrobić. I teraz, no nie wiemy, jaki był koniec Heroda. Dokumenty mówią, że no niestety na dworze Heroda łatwiej było być jego świnią niż członkiem jego rodziny, bo świń nie mordował, a swoją rodzinę tak. Kiedy tylko widział zagrożenie, od razu zabijał człowieka. Fizycznie mu się to udało, duchowo nigdy. I teraz, kiedy ja uchwycę się tego duchowego głosu, który jest we mnie, który wprost mnie prowadzi do dobra, to naprawdę przyjdzie taki moment, że ten głos we mnie zwycięży. Amen.